Jeżeli jesteście zainteresowani zdrowym żywieniem, zwłaszcza kierowcy w trasie, zamiast jeść jakieś ciasteczka, pączki, nie wiadomo co, to polecam takie krakersiki. Samo zdrowie, bardzo łatwo zrobić. Krakersy się składają z
Mąka pszenna, mąka żytnia, otręby pszenne, chia, nasionka chia, kminek, czarnuszka, ta ziarenka czarnuszki.
nasionka chia, kminku trochę do smaku. To jest czarnuszka?
Nie, to jest chia.
To jest chia. Czarnuszka na patelni, tak?
Tak.
Trzeba tutaj czarnuszkę trzeba podgrzać, bo dlaczego trzeba ją podgrzać?
Nie wiem, jakieś tam związki muszą wyparować z niej, które nie są takie za super i wtedy ona jest najlepsza.
Najzdrowszą czarnuszkę trzeba wyprażyć troszkę na patelni, nie za dużo, żeby się nie przypaliła. I to są chyba wszystkie.
Aha, i jeszcze sól, i
Sól i pieprz do smaku. Nie, pieprzu nie ma.
jeszcze owsianka.
Sól i owsianka. Sól i owsianka. Tutaj mamy nasionka chia.
Chii moczą się już chwilę. Jedna filiżanka, jedna szklanka nasionek chia i dwie szklanki wody.
Szklanka nasionek chia i dwie szklanki wody. Dlaczego chia i dlaczego otręby pszenne? Chia i otręby pszenne to przede wszystkim jest błonnik. Na dodatek są to dwa różne rodzaje błonnika. Otręby pszenne to jest taki błonnik, który nie nasącza się wodą. Po prostu działa jak szczotka kominiarza w naszym przewodzie pokarmowym. Pomagając nam w trawieniu, jest bardzo zdrowy, ale przechodzi przez organizm nie reagując z nim w żaden sposób. Nasionka chia pęcznieją pod wpływem wody, nasiąkają wodą i dzięki temu, oprócz tego, że chia ma dużo innych dobrych składników, to robią nam wrażenie sytości. Po prostu jeżeli zjemy takie ciasteczko, popijemy wodą, nie kolą, to odczuwamy dużo, czujemy się, jakbyśmy pojedli, jakbyśmy dobry obiad zjedli, a tymczasem wcale dużo kalorii nie zjedliśmy i dlatego to jest takie zdrowe.
Szklanka chii, szklanka mąki żytniej, szklanka mąki pszennej, Czasami używam tą whole wheat, ale dzisiaj nie mam, więc użyję zwykłą pszenną.
Zwykła mąka pszenna, ale czasami można użyć tą, jak się whole wheat powie po polsku, razową, mąkę razową pszenną.
No właśnie, nie wiem, razowe pszenną. To są otręby.
Otręby pszenne, im więcej, tym lepiej. Ponieważ u mnie to jest substytut chleba, to znaczy ja to jem na moim poście chlebowym, to nie dodajemy tu niczego, co by mogło być, no,
I jeszcze wiem, czego zapomniałam. Siemię lniane.
siemię lniane. Aha, jeszcze dojdzie tutaj siemię lniane. Ale można na przykład, myślę, dołożyć na przykład pestki z dyni, jakby ktoś chciał. Nie? Czy jakieś orzechy, migdały. Można by migdały dołożyć do tego.
Co tam kto chce se dołożyć, to można.
Także można eksperymentować, no ale ponieważ orzechy, migdały, pestki z dyni to już by było troszkę za dobre jak na postny.
To jest siemię lniane. Tylko zmielone, nie.
Zmielone siemię lniane, które...
Bo siemię lniane, jak jest niezmielone, to przejdzie przez przewód pokarmowy i nic się z nim nie stanie. Nie jesteśmy go w stanie strawić.
Ale to też jest głównie błonnik.
No ale on nic nie zrobi, jak będzie w całości.
I co? Wiem. I co jeszcze jest w siemieniu lnianym?
Tłuszcz.
I tłuszcz. I wszystko to trzeba dokładnie wymieszać.
Nie całkiem wszystko, bez owsianki na razie.
Bez owsianki.
Sól.
Soli dodajemy
2 łyżki.
dwie łyżki. Możesz kopiatów dodać. Aha, dwie stołowe łyżki, tak.
Chcesz dwie? 2 stołowe. Mhm. I teraz tych
Kminku do smaku, dwie garści
kminku jedna garść, druga garść. Potem możemy najwyżej jeszcze dołożyć, jak będziemy chcieli. I tyle samo czarnuszki.
i dwie garści czarnuszki. Czarnuszka leczy wszystkie choroby oprócz śmierci i była nawet w grobie faraona, który na nic nie chorował, no ale umarł.
A umarł. <laughs>
Umarł bardzo zdrowy, bo jadł czarnuszkę. To jest trzecia filiżanka wody, dodajemy.
Tak. Znaczy, bo to musi się trochę stegować, więc to tak.
Oczywiście można mieszać ręką na przykład, jak ktoś ma ochotę, albo w ogóle w dowolny sposób, no ale chodzi o to, żeby to dokładnie wymieszać.
Czekaj, uważaj.
I w zasadzie po wymieszaniu jeszcze Grażynka tutaj doda oleju z czarnuszki troszkę.
Ale to oleju z czarnuszki troszkę, a resztę te oliwy z oliwki.
Olej z oliwki, można dodać olej z czarnuszki. No nie jest konieczny, jak jest czarnuszka, to nie jest konieczny ten olej z czarnuszki. Czarnuszka ma dość specyficzny smak,
Jak ktoś nie lubi, to...
więc to Trzeba spróbować olej z oliwki.
1/3 szklanki.
1/3 szklanki. To nie jest w przyspieszonym tempie puszczone, to młynek zaczął w przyspieszonym tempie zasuwać.
Ok, teraz dodajemy.
Teraz owsianka.
Ach, i owsiankę to też tak na oko. Jedna garść. <laughs> Druga.
Chodzi o to, żeby była konsystencja, jak ktoś z błota robił babki wiaderkiem na podwórku.
To taka.
Teraz to dzieci się bawią tymi smartfonami, tabletami, ale jak my byliśmy dziećmi, to się robiło z błota babki. Do wiaderka się błoto wsadziło, odwróciło się, no bo piasku nie było, a błoto było wszędzie.
To chyba będzie
To 4 garści, 5 garści płatków owsianych i gotowe.
5.
To już wszystko, tak?
Tu już wszystko. Tak myślę, popatrz się, czy wszystko włożyłam. Wszystko.
Mąka żytnia, kminek, owsianka,
Otręb
otręby pszenne, mąka pszenna. Gdzie jest mąka pszenna? Tutaj mąka pszenna, siemię lniane i chia, nasionka chia.
siemię lniane. Nasionka chia, oprócz tego, że mają błonnika dużo, to mają omega-3 bardzo dużo i są jednym z niewielu roślin, w których jest tyle tej omega-3.
Właśnie. Omega-3, tłuszcz niezbędny do naszego funkcjonowania. W przeciwieństwie do cukru, który nam do niczego nie jest potrzebny, omega-3 jest niezbędna, bo komórki mózgowe się tworzą z tłuszczu, więc jak nie będziemy jedli tłuszczu, to będzie to zgłupiejemy i skończymy z Alzheimerem.
Znaczy regenerują się. To wystawiam na papier, nie wiem jak to się nazywa po polsku.
Papier. Papier po polsku się papier nazywa.
Ale to jest taki... Nie, ale to jest taki specjalny...
Paper. Po polsku to jest paper.
To jest specjalny papier.
Specjalny paper, który się nie klei do tego. Taki papier do pieczenia. Tak?
Tak, ale to nie jest woskowy papier.
To nie jest papier woskowy, bo by się nam wosk roztopił, tylko taki pergamin. O.
No, a może to jest pergamin, masz rację.
Czekaj, bo mi się wyłączyło. Nie wiem, kiedy się przestało nagrywać. Mówiłem, że jak ktoś woli cieniej, woli ktoś chrupiące. Właśnie tutaj dlaczego popsikaliśmy to olejem, żeby się nam nie przyklejało do papieru.
Mimo że to jest papier, co się nie przykleja, ale to jednak się zawsze trochę przyklei.
I teraz takim kółeczkiem do pizzy można poprzekrawać to na takie kawałeczki, żeby były takie, jak tu mieliśmy, pamiętacie?
No, to tak mniej więcej.
Piekarnik. Mamy włączony piekarnik już?
Mhm.
Dziurki. No bo dziurki są bardzo ważne. W piekarni, w tych, ja nie w piekarnikach, jak to się mówi? Petit burę, co to by? Herbatnikach. W herbatnikach też były dziurki. W herbatnikach też były dziurki. Piec nagrzany, nie nagrzany.
To jest nagrzane na 190 stopni Celsjusza, bo to jest 307.
190 stopni. Tak? A skąd wiesz, że to?
Bo byłam w książce. 375 Fahrenheita, czyli 190 Celsjusza.
190 stopni Celsjusza. I pieczemy to około, smażymy. Co z tym robimy? Pieczemy, tak.
Pieczemy 20 minut i przewracamy potem na drugą stronę jeszcze 10 minut. Ok, to wchodzi do pieca.
20 minut na pierwszej stronie. Obracamy i 10 minut na drugiej stronie. I tyle. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało końcowo. A tu druga porcja.
Bo to przygotuję wszystko i potem tylko piecze się.
A to dołożysz do tamtego, czy musi osoba, każda osoba?
Nie, nie, musi się, każda osoba musi.
To ile z tej, to trzy takie placki się z tego zrobi?
4.
4?
Mhm.
No popsikałeś po wierzchu olej?
Mhm. Mhm.
Bo ja tu muszę pilnować, czy wszystko jest zrobione tak, jak należy, bo
No, zgadza się. Według tego, według instrukcji, tak?
czy grubość odpowiednia, żeby nie były za chrupiące albo za miękkie.
Bo tak jak już wspominałem, jak są takie cieniutkie, to jest to chrupiące bardzo, a jak są... To też potem gotowy produkt zależy, gdzie się trzyma. Jak się wsadzi do pudełka szczelnie zamkniętego, to on zostaje miękki. Jakby się schowało na przykład do papierowej torebki, to on podeschnie i robi się chrupiący.
To...
Ale no miałem takie krakersy w Polsce po 3 tygodniach. Kto je spróbował, to się zachwycał. Mimo że to już był miesiąc w zasadzie chyba od upieczenia, no albo 3 tygodnie.
No.
I przechowywane były w niezbyt sprzyjającym, znaczy w nylonowym worku były przechowywane.
W worku.
Troszkę już podeschły, bo ten worek nie był szczelnie zamknięty, ale aż mnie zdziwiło, bo myślałem, że to ja tylko lubię takie krakersiki, ale kto by ich nie spróbował, to sięgał po następnego i następnego. Także polecam, spróbujcie, bardzo zdrowa przekąska i wychodzi na to, że bardzo smaczne. Także jeszcze 3 takie placki, oprócz tego jednego, który mamy już w piekarniku, to jeszcze 3.
Jest.
Więc tyle z tych składników, chciałem powiedzieć.
Składników.
<laughs> Ja długo być Ameryka, słabo mówić polski. To 4 takie placki, no a potem teraz Granka idzie do pracy, więc ja muszę to piec.
No jeszcze trochę upiekę, także będziesz musiał może koniec.
Więc zobaczycie, jak wyglądają przypalone po moim eksperymencie w kuchni.
Nie.
Pisnęło, że jest gotowe, więc teraz trzeba obyrtnąć to na drugą stronę.
Włączamy od nowa.
I jeszcze to było 20 minut.
20 minut. Aha. Także ja to tak chwytam.
Teraz trzeba go...
I ten papier można użyć jeszcze raz.
Papier można użyć jeszcze raz. A teraz bez papieru na samej blaszy 10 minut.
10 minut. Tylko czekam, żeby się nagrzało. Cieplej niż jakbym teraz otworzyła.
Żeby się ciasto nie przeziębiło. 10 minut jeszcze. Minęło 10 minut i krakersiki gotowe. Teraz muszą troszkę wystygnąć. Widzicie, tu gdzie są cienkie, to się chrupkie zrobiły.
Wkładam następny.
Wkładamy następny.
A to można połamać na kawałeczki. Można troszkę zjeść od razu. Palce taka świeżutkie, najlepsze.
To tu trochę grube w środku, mogło się może dłużej popiec.
I już wszystko upieczone. Tyle tego, tyle tego jest. Miseczka pełna i tu ostatni wypiek się stygnie. Wszystko bardzo smaczne wyszło. Także jeszcze raz zachęcam wszystkich do zrobienia sobie domowej roboty krakersików z błonnikiem, bo błonnik jest naprawdę niezbędnym elementem naszej diety, plus zdrowe tłuszcze i samo zdrowie po prostu. Jako przekąska dużo lepszy od wszelkiego rodzaju ciasteczek, czekoladek, cukierków, tego typu rzeczy. Po prostu warto takie krakersiki mieć ze sobą, koledzy kierowcy w trasę zabrać i samo zdrowie. Coś wspaniałego.